W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrzy Archaniołowie, cudowni wspomożyciele całego rodzaju ludzkiego. Tak bardzo wierzę w Wasze wsparcie, w moc Waszej modlitwy, w potęgę Waszego działania. Jestem pewna, że wykonujecie wszystkie Boże polecenia i ufam, że przyjdziecie mi na pomoc w problemie. Święci Archaniołowie, potężni wśród aniołów, Wy tak dobrze znacie nas, ludzi, i możecie rozwiązać to, co dla nas jest za trudne. Teraz ja stoję w obliczu przeciwności, kłopotu, który nie pozwala mi na spokój. Błagam, przyjdźcie do mojego życia, działajcie. Nauczajcie mnie, jak wyjść z tego trudnego położenia. Proszę, niech prowadzi mnie Wasza mądrość. Święty Michale Archaniele, proszę, pomóż mi zniszczyć całe zło obecne w moim życiu. Naucz mnie, jak mam mu się przeciwstawiać, jak walczyć i nie tracić nadziei. Błagam, napełnij mnie potrzebną siłą. Święty Rafale Archaniele, proszę, prowadź mnie przez wszystkie kręte drogi mego życia. Bądź moim drogowskazem. Dodaj mi mądrości, bym każdy mój dzień i każdy problem potrafiła przeżywać w spokoju, w bliskości z Panem Bogiem. Święty Gabrielu Archaniele, proszę, pozwól mi uwolnić się od złych myśli. Naucz wdzięczności względem wszystkich Bożych łask i pozwól, by w moim życiu na nowo zagościła radość. Dobry Boże, pozwól, by dobrzy archaniołowie modlili się za mną i nieustannie wspierali z nieba. Błagam, niech działają w moim życiu, pomagają w kłopotach i pozwalają codziennie stawać się lepszym człowiekiem. Wierzę w Ciebie i w Twoje miłosierdzie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!